Ostatnio pewien widz napisał mi, żebym zrobił odcinek, w którym znajdę gracza z Ironem.
Tak, to ja. Dzień dobry.
Czy to Freddy Fazbear?
Dzisiaj wam pokażę 5 sposobów na folwarr. Aby zrealizować pierwszy sposób na folwarr, wystarczy wam jego zdjęcie.
Zostaw!
Marian, przestań!
Wygląda jak zjeb. Kolejnym sposobem, aby być jak folwarr, wystarczy wam podpierdalać content z Ameryki. Jest to bardzo ważne, jeśli chcecie udawać Irona w Valorant. Trzecim sposobem, jak być jak folwarr, wystarczy ogarnąć kolegów, którzy wyciągną cię z golda. Ale ja rymuję. Czwartym sposobem, jak być jak folwarr, jest mówienie na przykład: Zostawcie suba i lajka i łapkę w górę i kurwa dzwoneczek, proszę, zostawcie lajka. No i oczywiście piątym sposobem na folwarr jest dodawanie clickbaitowych miniaturek.
Co? Cała prawda o Folwarze clickbait thumbnail? Co ty gadasz za głupotki? Gdzie ty to masz clickbait thumbnail?
Pamiętajcie, te ustawienie zmieniło mi wszystko w Valorant. O! Do widzenia.